Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu o homocysteinie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jakie są podstawy diagnostyki, jeżeli podejrzewamy, że problemem jest wysoki poziom homocysteiny, albo że macie już stwierdzony wysoki poziom homocysteiny i zastanawiacie się, jakie by tutaj jeszcze w związku ze swoimi dolegliwościami wykonać badania, choćby te najbardziej podstawowe. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli lekarzem specjalistą, który leczy, diagnozuje, opiekuje się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. No i przede wszystkim pamiętajcie, że te materiały nie możecie ich traktować jako poradę lekarską, tylko jako edukację. Kto powinien pomyśleć o wykonaniu badań? Przede wszystkim osoby z incydentem sercowo-naczyniowym, czyli udarem mózgu niedokrwiennym, czyli zawałem mięśnia sercowego, ale również niedokrwien-, chorobą niedokrwienną jelit, tak, czy martwicą jelit w przebiegu niedokrwienia, tak, czy problemami z krążeniem, z niewydolnością krążenia, szczególnie jeżeli są to osoby młode, jeżeli są to osoby jeszcze nieobciążone jakby wielochorobowością, jeżeli są to osoby, u których w wywiadzie rodzinnym występują incydenty sercowo-naczyniowe ostre, nagłe lub nagła śmierć sercowa u osób poniżej pięćdziesiątego roku życia. I to samo dotyczy żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, tak? Czyli mm, zakrzepica naczyń mózgowych, czyli e, zatorowość płucna, e, czyli e, żylna choroba zakrzepowo-zatorowa dotycząca kończyn dolnych i to zarówno tego żylnego układu e, powierzchownych naczyń, jak i głębokich, tak? To samo tyczy się incydentów, jeżeli chodzi o naczynia jamy brzusznej, tak, o na przykład zakrzepicę żyły wrotnej, o problemy z krążeniem w jamie brzusznej, tak, czego następstwem na przykład mogą być żylaki przełyku. No ale już odchodząc od tego, wywiad rodzinny zawsze, jeżeli mamy niewyjaśnione śmierci osób nagłe i mówi się, no dostał zawału i odszedł, ktoś jest bliski, tak, a jeszcze czasami zdarza się, że e, takie osoby są dwie albo nawet trzy wśród najbliższej rodziny, tak, e, bo dowiadujemy się dopiero o tym, że taki incydent miał miejsce, jak zaczynamy szukać, tak? No niestety w tych czasach jakby więzy rodzinne i znajomość tego, z jakich powodów zmarli bliżsi i dalsi członkowie rodziny, no jakoś tak zmniejsza się i tą świadomość mamy coraz mniejszą, ale warto to wiedzieć, tak? Leki i używki, jakie pacjenci e, i z powodu jakich chorób się leczą, bo niestety leki również wpływają na to, że rośnie poziom homocysteiny i w tym temacie będzie od-, zupełnie oddzielny odcinek, żeby już tutaj jakby niepotrzebnie tego tematu leków nie, tego odcinka nie wydłużać. No i używki, tak, czyli pacjenci przewlekle nadużywający alkoholu, papierosów, również kawy, tak? Zespoły złego wchłaniania, czyli tam, gdzie może dojść do problemu z wchłanianiem podstawowych kofaktorów przemian homocysteiny, czyli choroby zapalne najczęściej żołądka, jelita cienkiego, jelita grubego, tak? Czyli mamy tutaj przewlekłe zapalenie żołądka, refluks, refluks żółciowy, tak? Czyli wpływ żółci na to, jak funkcjonuje żołądek, przewlekłe jakby niedokwaszenie żołądka, tak? Czyli to P H, również choroba trzewna, choroba Leśniowskiego Crohna, wrzodziejące zapalenie, tak? SIBO, I M O, one również doprowadzają do niedoboru witamin z grupy B i do tego, że mamy problem, tak? Również diety eliminacyjne. I generalnie nawet nie rozróżniam tego, czy są to diety związane z tym, że ktoś się odchudza i stosuje różnego rodzaju zalecenia dietetyczne, lepsze lub gorsze, czy po prostu jego choroba wymaga eliminacji pewnych produktów, które jakby dostarczają tych witamin i mikroelementów. Najprościej można powiedzieć dieta wegańska, dieta wegetariańska, w której jest problem z odpowiednim zaopatrzeniem w witaminę B dwanaście i później Wam powiem również o tak zwanej pułapce folianowej, tak, gdzie są różnego rodzaju problemy związane z tym, że jednych witamin mamy wystarczająco dużo, a drugich przez to, że jest mniej, nie możemy wykorzystać potencjału tych pierwszych, tak? To również choroby neurodegeneracyjne, czyli młode osoby, u których w wieku czterdziestu paru lat już diagnozuje się początki choroby Parkinsona czy choroby Alzheimera, tak? Czy jakieś inne problemy właśnie o podłożu naczyniowym.
Choroby przewlekłe, bo tam się dzieje przewlekły stan zapalny. I e, na przykład e, insulinooporność, cukrzyca, e, choroby zapalne stawów R Z S, e, choroby skóry, jak na przykład toczeń, e, no mnóstwo jest tych choroby przewodu pokarmowego, układu oddechowego, tak to, co się dzieje przewlekłego, również choroby autoimmunologiczne, tarczycy, przytarczyc, tak, wątroby, trzustki, to wszystko wpływa na poziom homocysteiny poprzez właśnie stan zapalny, a homocysteina jest równocześnie przyczyną tych dolegliwości, bo ona nasila stan zapalny, tak? Czyli stan zapalny nasila problemy z homocysteiną, a ona jeszcze do tego powoduje tą kumulację czynników prozapalnych i utrudnia radzenie sobie tkanek i komórek organizmu z jej wysokim poziomem, tak? Pacjenci z chorobami przewlekłymi to jest dokładnie ten sam problem, co pacjenci z problemami przewlekłych zapaleń. Również pacjenci po zabiegach naczyniowych, czyli pacjent po wszczepieniu różnego rodzaju stentów, graftów, bypassów, taki, który mimo swojego młodego wieku już wymagał leczenia przez chirurga naczyniowego. To są również pacjenci dializowani i to niezależnie od tego, czy jest to dializa otrzewnowa, czy jest to hemodializa. U takich pacjentów rośnie poziom homocysteiny i tak jak mówiłam w poprzedni, jednym z poprzednich odcinków, rośnie ryzyko nagłej śmierci sercowej, incydentu sercowo-naczyniowego lub zakrzepowo-zatorowego. To są również, tak, o, po oznaczeniu homocysteiny powinny pomyśleć pary, które bezskutecznie starają się o dziecko, albo e, mama jest we wczesnej ciąży i dochodzi do poronień, do zatrzymania wzrostu płodu, do wczesnego, do przedwczesnego porodu i do urodzenia dzieci o niskiej masie urodzeniowej albo z wadami cewy nerwowej, tak? To również pacjenci młodzi zazwyczaj z osteoporozą, osteopenią, chorobą zwyrodnieniową stawów, tak, którzy mają gigantyczne problemy natury kostno-stawowej, gdzie nie bardzo można złapać, skąd one pochodzą. No i tak jak mówiłam, na samym końcu ten przewlekły stan zapalny, który klamrą jakby zamyka te wszystkie problemy.
Podstawowa diagnostyka, czyli poziom homocysteiny, który na ten moment, z tego co wiem, nie jest refundowany przez N F Z. Natomiast poziom kwasu foliowego i witaminy B dwanaście podobno jest już w koszyku badań refundowanych, ale na sto procent Wam nie powiem. Witamina B sześć na pewno nie. No i podstawa, czyli morfologia, z której już bardzo wiele można wyczytać, czyli to jest taka mega podstawa. Może nawet yy, odjęłabym od tego witaminę B sześć, czyli powiedzmy sobie, że podstawa podstaw i ten fundament diagnostyki to jest homocysteina, morfologia, kwas foliowy i witamina B dwanaście. Homocysteinemia, podział to tak jak Wam mówiłam, wartości prawidłowe od pięciu do piętnastu mikromoli, postać łagodna do trzydziestu, postać pośrednia do stu mikromoli na litr i ciężka powyżej stu. Natomiast toksyczny wpływ na organizm już jest odnotowywany w momencie, kiedy homocysteina jest większa i równa dziesięć, tak więc na to musicie zwracać uwagę, bo normy będą od piętnastu. Jaka do-, diagnostyka dodatkowa? E, to jest troszeczkę taka moja sugestia, bo nigdzie tak do końca nie znalazłam, e, co powinien, czy są jakieś mm, zalecenia, co, jakie badania dodatkowe powinien wykonać pacjent, który ma wysoki poziom homocysteiny i związane z tym zwiększone ryzyko problemów. Natomiast ja tutaj sobie tak wypunktowałam takie podstawowe badania. D-dimer, czyli badamy, czy nie mamy problemu z krzepnięciem wewnątrznaczyniowym. Kreatynina G F R, czyli to, jak działają nerki. Aminotransferazy wątrobowe, czyli czy nie mamy problemu z funkcją wątroby, tak? Przynajmniej na tym najbardziej podstawowym poziomie. Fosfataza alkaliczna, można by tu jeszcze dorzucić G G T P, czyli podstawowe enzymy cholestazy, ale również mówiące nam pośrednio o tym, jaki mamy jakby magazyn w naszym ciele glutationu, tak? Glukoza, insulina, czyli zaburzenia metaboliczne, wczesny stan zapalny, który toczy się na takim minimalnym poziomie, ale razem z pozostałymi czynnikami zwiększa ryzyko problemu, tak? I lipidogram, czyli jak wygląda, jak, jak wyglądają poszczególne frakcje lipidowe w organizmie, choćby te najbardziej podstawowe. Już będziemy, mając wyniki tych badań, mieli naprawdę sporą informację dotyczącą tego, jakie procedury interwencyjne, na jakim poziomie i z jaką intensywnością możemy wdrożyć.
No i jak się przygotować do takich badań? Na czczo minimum osiem godzin, ale w kilku źródłach znalazłam się yy, taką adnotację, że najlepiej, jeżeli to jest dwanaście godzin bez jedzenia. Ograniczenie produktów odzwierzęcych dwadzieścia cztery godziny. I to nie chodzi o to, żebyście nie jedli żadnego mięsa na dobę przed badaniem, tylko żeby nie zrobić czegoś takiego, że jak normalnie zjadacie sobie jakąś tam porcję produktów odzwierzęcych, to na przykład pójdziecie sobie na grilla, na kiełbaskę, pojecie sobie jakichś dodatkowych produktów, a na następny dzień rano pędzicie na badanie. No to tak nie może być. Taki zwykły dzień zwykłej Waszej diety. Odstawiamy suplementy minimum siedemdziesiąt dwie godziny przed badaniem. Ograniczamy intensywny wysiłek fizyczny dwadzieścia cztery godziny przed badaniem. No ja nie mówię, że to spacer trzeba ograniczyć, ale po prostu wrzucanie jakichś dużych ciężarów na siłowni, czy wycieczka w góry wielogodzinna, tak, czy nawet kilka godzin tańca na imprezie, tak. No słuchajcie, czy jazda na rowerze bardziej intensywna, nie róbcie dodatkowego jakby treningu w przeddzień badania. Jest jeszcze jedna rzecz, o której tu nie napisałam, ale ona po, w różny sposób na nią y, są opisywane i to są leki, które pacjenci przyjmują. No bo jedne leki możemy spokojnie odstawić na dobę przed badaniem, a inne nie, więc generalnie może powiem Wam o tym w tym odcinku, który będzie szczegółowo opisywał wpływ leków na hiperhomocysteinemię. No i co jest jeszcze ważne? Najprostsza rzecz na świecie, regularne domowe pomiary ciśnienia tętniczego krwi i prowadzenie sobie dzienniczka, ponieważ niestabilne nadciśnienie tętnicze to jest jeden z cichych zabójców pacjentów z hiperhomocysteinemią, tak? Jeżeli zapisujecie sobie gdziekolwiek, tak razem z ciśnieniomierzem można trzymać sobie taki mały dzienniczek zapisów ciśnienia, to będziecie widzieć, jak w określonym czasie to ciśnienie Wam wzrasta, tak? Kiedyś było sto dziesięć na siedemdziesiąt, a teraz nagle jest sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt, a minęły raptem dwa lata, więc można tutaj by było jakąś interwencję i e, tym tematem się zająć. A słuchajcie, ja często e, mamy taki problem, bo jak przychodzą pacjenci mm, do znieczulenia w, do badań endoskopowych. No i wtedy mają rutynowo mierzone ciśnienie. Ja rozumiem stres, rozumiem napięcie, rozumiem emocje, które towarzyszą temu, ale na Boga, jak ktoś wywali ciśnienie dwieście na sto dziesięć, no to żadne emocje tego nie zrobią. I wtedy jest pytanie, a kiedy pan, pani ostatnio mierzyła sobie ciśnienie w domu? E, mm, mm, tak, mm, może z dwa lata temu. A czy mama, tata albo rodzeństwo chorują na nadciśnienie? No tak, tata ma nadciśnienie i cukrzycę, a, a i jest po zawale, a mama to jest tam po jakichś innych i też ma problemy i wszyscy garściami łykają tabletki, a pan, pani wiek pięćdziesiąt jeden czy pięćdziesiąt dwa lata i mierzy sobie ciśnienie raz na rok czy raz na dwa lata. No przy takiej konfiguracji, takim wywiadzie rodzinnym, no to myślę, że nie jest wielkim wydatkiem zakupienie sobie ciśnieniomierza i robienie tych pomiarów w domu. Tym bardziej, że teraz te ciśnieniomierze mają jeszcze wszelkiego rodzaju elektroniczne gadżety, przesyłają to do smartfona, można sobie to monitorować. Słuchajcie, tych wszystkich szmerów, bajerów jest mnóstwo, tak więc jak ktoś jest gadżeciarzem, to kupuje sobie taki bardziej wypasiony ciśnieniomierz i wszystko ma pod ręką, tak? U S G jamy brzusznej i układu moczowego, podstawa podstaw, tak? Ocena wątroby, dróg żółciowych, śledziony, trzustki, nerek, czy tam wszystko jest ok. Bardziej zaawansowane badanie doplerowskie i naczyń tętniczych i naczyń żylnych, w zależności od potrzeby. Można sobie również, jeżeli ktoś ma zasoby finansowe, zrobić taki skan doplerowski, czyli przebadać sobie naczynia szyjne, przebadać sobie naczynia jamy brzusznej, tak? Czy tam są prawidłowe przepływy w nich i naczynia kończyn dolnych, czyli taki basic. No i echo serca razem z E K G, więc no, oceniamy wydolność serducha, aparat zastawkowy, jaki mamy rzut serca, czy nie ma przerostu, czy nie ma skrzeplin, na przykład w łóżku lewego przedsionka i tak dalej, i tak dalej, czy tam wszystko jest ok, tak? Proste badanie, nie wymaga jakiegoś większego, skomplikowanego przygotowania. No ja oczywiście jako gastroenterolog przypominam o profilaktycznej kolonoskopii, gdyż jak mówiłam już w poprzednim wykładzie, rak jelita grubego jest również skorelowany z wysokimi poziomami homocysteiny, więc serdecznie zapraszam. Macie cały wielki wykład o tym, jak program badań przesiewowych kwalifikuje pacjentów, jakie są możliwości, gdzie się zbadać, na temat polipów, na temat raka jelita grubego, uchyłków, zapaleń mikroskopowych. Mnóstwo, mnóstwo jest materiału na moim kanale na temat właśnie jelita grubego, na przygotowanie do kolonoskopii. Wszystko macie w jednym miejscu. No i badania genetyczne, czyli badamy warianty genetyczne w genie M T H F R i niedobór beta-syntazy cystationiny. To są już dwa badania albo wykonywane komercyjnie, albo przez poradnię genetyczną, jeżeli podejrzenia są tutaj właśnie w tym kierunku. Są takie możliwości, są pacjenci badani, mają diagnozę postawioną i wtedy to zaopiekowanie ich problemu wkracza po prostu zupełnie na inny poziom. No i pozostałe badania wykonujemy w zależności od zaistniałego problemu, czyli jeżeli ktoś ma problemy, że tak powiem, natury okulistycznej, no to robimy badania i konsultujemy się u okulisty. Jeżeli problemy kardiologiczne, neurologiczne, tak, reumatologiczne, czy z zakresu ortopedii, czy zmian skórnych, no to każda, każdy lekarz z tej specjalizacji tutaj jakby ma zakres swojej diagnostyki, a czasami warto jeszcze w tych różnych sytuacjach takich niewyjaśnionych, szczególnie, tak jak mówię, u młodych osób, szczególnie u młodych mężczyzn, warto wziąć pod uwagę właśnie ocenę homocysteiny. I pamiętajcie, cały odcinek ten i pozostałe odcinki, które już są nagrane i te, które jeszcze dla Was nagram, będą na playliście homocysteina. I co? Wielkie dzięki za wszystkie postawione kawy, za komentarze, za lajki, za subskrypcje. Cieszę się, że te materiały są dla Was przydatne. Bardzo się cieszę, że jakby są dla Was również jakby zrozumiałe, tak, że nie, nie ma w komentarzach jakichś większych uwag, że stosuję język, który jest dla Was niezrozumiały i tych różnych nie jesteście w stanie sytuacji klinicznych, czy fizjologii, o której mówię, czy patofizjologii zrozumieć. Też mnie to bardzo cieszy, bo wiem, że no, miałam z tym problem i zawsze staram się te slajdy tak układać i tak je tutaj dla Was komponować, żeby były jak najbardziej zrozumiałe. Jeszcze raz dzięki za wszystkie postawione kawy. Kupiłam za nie kolejne książki, zainwestowałam kolejną wiedzę. Super, dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.